Cześć, witam was wszystkich w ten piękny poranek. Kamiś niedawno sobie wstał i postanowił nagrać odcinek z polecania i przeglądów kanałów YouTube. Parę osób marudziło, że gadam dosyć szybko, tak więc postaram się mówić wolniutko. Oczywiście moja szybka mowa świadczy o tym, że jestem bardzo inteligentnym człowiekiem. Dobra, żartowałem. Nie, ale dobra, postaram się mówić dosyć wolniej. Po prostu y, częste live'owanie y, sprawiło, iż gadam tak szybko, tak więc powolutku, spokojnie, Kamiś tak zaspany teraz z rana, y, ponieważ y, wstałem i postanowiłem nagrać ten odcinek i zaraz idę na jakieś śniadanko, tak więc, mm, tak więc y, przedstawiamy te wszystkie kanały. Mm, odpowiedzi wideo było nawet sporo, jak widać, zaraz wam to pokazuję właśnie. Mm, I dobra. I trzy kanały. Pierwszy kanał jest to kanał użytkownika, jak widać, Junta O S S S. I tu filmik z Darksiders, który nam nadesłał.
Odrzucają strasznie, jak się na nie właśnie natrafi. One strasznie odrzucają. Muszę poczekać, aż most się przekręci. Tam. Wyjdzie, i wtedy wyjdzie pewnie kolejny posąg i muszę dwa jednocześnie uruchomić, żeby
No, ale fajny akcent. Musimy poczekać, aż most się przekręci tam, ja. Yeah. Dobra, mm, a więc co? H D mamy, spokojnie, ładnie, pięknie. dwadzieścia cztery wyświetleń. Mm, użytkownik sobie nagrywa, co tu jeszcze mamy? Najnowsze Metro chociażby. Mm, Dishonored i jakiś Slenderek tu był. Kanał z tego co widzę dopiero się rozwija, dwadzieścia dziewięć subskrypcji. Banerek jest dosyć fajny, nawet mi się podoba te kolorki, awatarek również, tak więc nie ma do czegoś tutaj przyczepić. Życzę po prostu powodzenia i mam nadzieję, że coraz więcej będzie tych serii i filmików. Wow, Kamiś ma normalnie taki, taki, taki zaspany jeszcze głos, naprawdę dopiero wstałem, tak więc musicie mi wybaczyć e, wszelkie przekręty w nazwach i tak dalej. I tak dalej. Kolejny kanał jest to kanał użytkownika AirnPL i tu filmik, który nam nadesłał.
O, dobra, nie ma już pożaru, więc zamykamy śluzy. O Jezu, Bob, idź do zatoczki medycznej się wyleczyć. A ty, Spok, idź napraw osłony.
Idziemy się wyleczyć. Dobra, a więc y, co my tu mamy? H D oczywiście jest, głosik bardzo fajny. Mm, gra dosyć oryginalna. Y, użytkownik y, ma trzydzieści subskrypcji. Nagrywa choćby jeszcze Metal Gear Solid, co jest super gierką. The Walking Dead też y, znam wszystkie części, przeszedłem, tudzież epizody, super naprawdę gierka. Tak więc, no jak widać, kanał również mało popularny jak poprzedni, też się dopiero rozwija. Banerek fajny, awatarek bym może zmienił na coś bardziej oryginalniejszego.
Ale i tak jest wszystko fajnie, miniaturki również, tak więc y, polecamy. Mam nadzieję, że kanał się rozwinie dosyć szybko. I teraz zapraszam Was jeszcze na trzeci kanał, który jest już trochę bardziej rozwinięty niż poprzednie kanały. Kanał użytkownika SplinterGra. I tutaj filmik z Szanka, który nam nadesłał.
Momencie się pojawia, ponieważ jest to... <laughs> Już powinienem dawno to zakończyć, ale gdzieś zgubiłem po prostu ten materiał, nie zachował się na dysku, nie wiem, co się stało z nim, musiałem po raz enty to nagrywać, a walka
Tak, Splinter, tak czasem bywa, że materiały się gubią na dysku, tak jak mówisz. No jak widać jest H D, czternaście wyświetleń, dwie łapki w górę, użytkownik sobie nagrywa Szanka. Na kanale ma tutaj jeszcze choćby zagrajmy w Gun, zagrajmy w Battlefield Bad Company dwa, co jest oczywiście fajną grą. Max Payne, Tomb Raider, tak więc jest naprawdę tego tutaj sporo, jakieś intra. Mm, użytkownik ma sto pięćdziesiąt trzy subskrypcje, tak więc naprawdę kanał w miarę już rozwinięty, banerek jest fajny, Splinter tak, let's play for fun, awatarek oczywiście również się ładnie z tym komponuje. Tak więc kanał jak najbardziej warty polecenia. No i to, to byłoby na tyle. Trzy kanały przedstawiłem w swoim przeglądzie. Może niedługo zrobię jakąś e, niespodziankę i jakiś dodatkowy kanał z jakimiś intrami czy z pracami graficznymi przedstawię i będzie tak cztery kanały. No, no dzisiaj akurat były jeszcze trzy, tak więc dodawajcie kolejne odpowiedzi wideo. No jak widać było ich dosyć sporo, nie chcę mi się teraz liczyć ile, chyba tu nawet nie ma podglądu ile było. Tak więc jeśli ktoś się nie dostał, oczywiście dodawajcie kolejne odpowiedzi wideo. I to by było na tyle, tak więc zapraszam Was wszystkich do polecanek za tydzień. Do zobaczenia, cześć!